Dwa ostatnie mecze rundy jesiennej, a więc doczekaliśmy się już końcówki tego 2026 w tej grze roku. Witam Was serdecznie i zapraszam na kolejny odcinek kariery Legią Warszawa na kanale Zostań i Posłuchaj. A teraz zostań i zostaw łapkę w górę, zostaw suba, zostaw komentarz pod tym filmem. Jak Ci się podoba seria, to bardzo proszę, żebyś te trzy czynności wykonał lub wykonała oczywiście. A my nie będziemy już tutaj zwlekać. Przechodzimy do tego, co nas czeka. Pierwszy mecz Termalica Bruk-Bet Nieciecza, ligowy oczywiście, oraz Olympiakos Pireus w Lidze Mistrzów. Następnie pokażę Wam, z kim zmierzymy się w okresie przygotowawczym, którym też czekają nas dwa mecze Ligi Mistrzów. Ale zanim to, najpierw rozegrajmy sobie te dwa spotkania. Skład naszego zespołu: Florian Kastenmeier w bramce, trójka obrońców Piątkowski, Morgaja, Korzeniowski, na prawym wahadełku Oliwier Olewiński, na lewym Winiagry, w środku pola Urbański, Isak Johannesson, na skrzydłach Tyler Goodrham i Noah Weishaupt, w ataku Giuseppe Ambrosino. W takim składzie przechodzimy sobie do tego spotkania. Popularne Słoniki z Niecieczy. To jest oczywiście zespół, z którym powinniśmy sobie poradzić. Natomiast grałem dzisiaj w takim zestawieniu. Biegański, Masoero, Lipuszczek, Syrota, Lis, Ambrosiewicz, Kurzawa, Svetlin, Kubica, Jimenez i Zahiroleslam. Kahwech Zahiroreslam. <laughs> Ostatnio znaleźliśmy ten łamacz językowy i wiemy już doskonale, że to jest zawodnik Termaliki Bruk-Bet Nieciecza, więc będziemy musieli na niego uważać, bo to jest dodatkowo napastnik, co zawsze jest groźne. Mam nadzieję, że nie będzie przeciwko nam i że poradzimy sobie z Bruk-Betem w miarę gładko. Arka gra z Ruchem Chorzów, GKS Katowice gra z Rakowem Częstochowa, Jagiellonia ze Śląskiem, Korona już przegrywa z Radomiakiem, Lech przegrywa z Lechią, ŁKS z Pogonią gra, Motor gra z Górnikiem, a Zagłębie Lubin z Piastem Gliwice. Tak prezentuje się tabela na ten moment, na dziewiątą minutę tych wszystkich spotkań, o których mówiliśmy. Camilo Mena strzelcem bramki w Poznaniu dla Lechii. My mamy dużą przewagę na początku tego spotkania, ale nie jesteśmy w stanie jej na razie udokumentować. Może do teraz. Johannesson, piłka przy stałym fragmencie gry ustawiona, uderzenie na długi słupek, ale Biegański nie musiał interweniować, bo Johannesson się w tym strzale dość znacznie pomylił. 7 strzałów oddaliśmy w kwadrans, to pokazuje, że na razie to jest absolutna dominacja nasza w tym meczu. Bez piłki zobaczymy, jak broni zespół z Niecieczy. 4-2-2-2. Tak dosyć defensywnie jest ustawiony bez piłki zespół Termaliki, trzeba przyznać. Kubica przejmuje piłkę, Kurzawa, Syrota, Lipuszczek, zagranie długie piłki do tego napastnika z Iranu, Zahiroleslama.
Olewiński faulowany był przez Kubicę. Co teraz pokaże arbiter? Nic, po prostu będzie rzut wolny. Często we wcześniejszych FM-ach, jak takie faule były dyktowane, to pojawiała się czerwona kartka, stąd czasami mam takie nadzieję, jak zobaczę, że nasz zawodnik jest faulowany, no że tutaj zostanie ukarany czerwonym kartonikiem rywal, ale nie powinniśmy na to liczyć, powinniśmy liczyć raczej na to, że jakość naszego zespołu pozwoli nam ten mecz spokojnie wygrać, ale po dwóch kwadransach na razie bezbramkowy remis. Zahiro Leslam, tak dokładnie brzmi to nazwisko, Zahiro Leslam. Myślę, że jak będziemy sobie mówić tak w kółko, to w końcu nam się to dobrze przyswoi. Tymczasem Goodham pod bramką Termaliki wybija to Syrota. Możemy szukać tych stałych fragmentów gry, bo widzimy, że będziemy ich na pewno potrzebować do korzystnego rezultatu przy Łazienkowskiej. Ostatni mecz Ekstraklasy w 2026 roku. Johannesson na prawą stronę, tam wysoko podłączony Oliwier Olewiński. Olewiński zagranie do Goodhama. Goodham w polu karnym nie dobiegnie do tego zagrania od naszego wahadłowego, niestety Tyler Goodham. Biegański rozpoczyna od bramki. Już od początku mamy okazję obserwować akcję na razie zespołu Termaliki Bruk-Bet Nieciecza, ale już przejmujemy futbolówkę. Winiagr do Weishaupta. Weishaupt jest Portugalczyk przy piłce, ale uprzedzony przez Ambrosiewicza. Niestety to było trochę na wyrost określenie, że jest przy piłce Portugalczyk znowu, bo Ambrosiewicz mu ją sprzed nosa zgarnął i nic z tego dla nas ciekawego nie wynikło. Winiagr i Johannesson. Korzeniowski. Johannesson. Jeszcze raz Korzeniowski do Winiagra. Winiagr. Długo kreujemy tę akcję, tutaj szukamy sobie miejsca z lewej strony boiska. Na razie nigdzie go nam Termalica nie zostawia. Winiagr do Johannessona. Korzeniowski. Znowu Islandczyk. Winiagr. Ponownie Johannesson. No i tak sobie grają w tym trójkącie od pół minuty panowie. Nie za bardzo się ktoś z Termaliki kwapi, żeby im piłkę zabrać. Nie za bardzo też z naszych zawodników było komu podać. Dopiero teraz Urbański gdzieś wziął udział w tej akcji, ale znowu wracamy. I już teraz przeniesiona futbolówka do Weishaupta. Weishaupt uderzenie i mamy 1-0 dla Legii Warszawa. Legia prowadzi z Termaliką Bruk-Bet Nieciecza. A więc jeszcze nie wiadomo, czy na przerwę zejdziemy z prowadzeniem, bo mamy rzut rożny dla Termaliki Bruk-Bet Nieciecza. Jest dośrodkowanie w pole karne, skakał Ambrosiewicz, do Svetlina trafia piłka, wybijamy ją ostatecznie i schodzimy z jednobramkowym prowadzeniem na przerwę w meczu z Termaliką Bruk-Bet Nieciecza. Na razie wszystko wygląda dobrze, panowie, ale wiem, że stać was na więcej, wierzę w was. Ok, i tak możemy przystąpić do drugiej części gry. Na razie bez zmian, jeśli chodzi o zespół Legii Warszawa na drugą połówkę.
Dominujemy w tym meczu i to się nie powinno za szybko zmienić, więc mam nadzieję, że tutaj do tych zmian nie będziemy musieli za dużo przeprowadzać szybko. Olewiński na pewno będzie musiał opuścić murawę jakoś w niedługim czasie. Weishaupt teraz do środka złamał Niemiec, długo prowadzi piłkę Weishaupt. Dużo miejsca ma też zawodnik Legii Warszawa. Uderzenie, ale odchodziło od bramki. No, gdyby dochodziło, to mogła być szansa, że zakończy się to powodzeniem. Niestety jednak to uderzenie było niecelne. Prowadzi Legia, prowadzi też Ruch, nadal tylko 2 punkty przewagi nad zespołem ze Śląska. Także widzimy, że bardzo mocno Beniaminek idzie w tym sezonie. Tak jak Arka w poprzednim w naszej karierze, tak Ruch teraz wywiera na nas coraz, coraz większą presję. Puścimy na boisko Jędraszczaka, więc kolejny debiut w tej rundzie w naszym zespole. Lubimy dawać grać młodym zawodnikom, to się nie zmienia i raczej się nie zmieni, dopóki przynajmniej będziemy mieli kim grać, ale na razie nie wygląda też na to, żebyśmy nie mieli, bo mamy całkiem sporo tych młodych zawodników. Ok, Oskar Pietuszewski tutaj się pojawi na boisku, pojawi się także Benesz i pojawi się Mateusz Lauryn na murawie od 70 minuty. Zostaje nam jedna zmiana, którą za chwilę przeprowadzimy, myślę, na lewym skrzydle. Chociaż nie, tutaj środkowy obrońca już jest Piątkowski bez siły, więc damy troszeczkę odpocząć Kamilowi przed meczem z Olympiakosem Pireus. 80 minuta, nadal tylko 1-0. Ja bym mimo wszystko uważał i ustawił sobie ostrożną grę na końcówkę, żebyśmy tutaj nie popełnili głupiego błędu, jednak te 3 punkty są dla nas bardzo ważne. Czasami trochę odważnie podchodziliśmy i traciliśmy głupio bramki w końcówce. Teraz nie chcemy do tego doprowadzić. Utrzymajmy to 1-0, wygrajmy ten mecz. Benesz jeszcze przy piłce. Mamy stały fragment gry. Czy zdecyduje się na strzał zawodnik pochodzący ze Słowacji? Za chwilę zobaczymy. Piłka na lewej nodze. Długo to trwa. No przedłuża, bo to jest końcówka. Mamy prowadzenie 1-0. Uderzenie Benesza. Broni to świetnie Biegański, ale to było dobre uderzenie. Blisko okienka bramki golkipera Termaliki Bruk-Bet Nieciecza. No i tak się skończy to spotkanie, a więc wygrywamy 1-0 przy ulicy Łazienkowskiej 3 z Termaliką Bruk-Bet. Zostaniemy liderem na całą zimę. Bardzo sympatyczne zwycięstwo, panowie. Tu nie będę was jechał, że uciekliście katu spod topora, skoro tam było 25 do chyba dwóch strzałach. Trochę nam skuteczność się rozjechała, ale zobaczcie, Ruch Chorzów 14-0-5. No cóż, świetny bilans zespołu z Chorzowa, to trzeba przyznać, ale my się skupiamy na meczu z Olympiakosem. Jeszcze za chwilę wam pokażę Dam Ci tyle czasu, ile chcesz, Mahmud, bo Ty jesteś zawodnikiem pierwszego składu, więc zrobimy takie porządki w zimę, żebyś mógł grać. Kalendarz, drodzy Państwo, pokazuje już terminarz. Proszę, mamy Legia Warszawa U19, to będzie nasz pierwszy sparring. Chcę zobaczyć też, jak tam młodzież wygląda w naszym zespole juniorskim, bo oni sobie świetnie radzą w tym Elite League. Później Unia Skierniewice, Paderborn 3 stycznia, 7 Rapid Bukareszt, 9 Warta Poznań, 12 Austria Wiedeń, 19 już wchodzimy w Champions League to City na wyjeździe i 27 gramy z Benficą, potem 30 wracamy do Ekstraklasy. Jeśli chodzi o Puchar Polski, Górnik Zabrze czeka na nas dopiero 24 lutego. Więc wiemy już wszystko na temat okresu przygotowawczego. Możemy sobie spokojnie zająć się meczem Champions League, oczywiście z zespołem Olympiakosu. Okej, Peña będzie do wypożyczenia chciał iść, no i to dla nas bardzo dobrze, bo będziemy chcieli go wypożyczyć przede wszystkim w zimę, więc to jest dla nas idealne rozwiązanie, trzeba przyznać. 2 dni do meczu z Olympiakosem. Ja już sobie tego skautowałem, ten zespół, więc wiem, jak on tam wygląda. Gramy na swoim stadionie, więc mamy duże szanse na to, że uda nam się tutaj jakiś korzystny rezultat wywalczyć. Znowu mamy coś ważnego, to jest chyba tylko konferencja prasowa, więc sami się za chwilę na nią udamy. Tak, przedmeczowa konferencja prasowa, proszę bardzo. Tak, Costinha musi zostać wyłączony z gry, oczywiście. Przecież Ambrosino nie jest defensywnym zawodnikiem. Urbański jest bardzo dobrym technicznie. Jak pomaga to w ustawieniu zespołu? To nasz kluczowy zawodnik. Czy Morgaja dysponuje umiejętnościami, którymi może sobie Olympiakos nie poradzić? Ale bezsensowne są te pytania. Banda dostanie czas na pewno. Reszta zespołu nie będzie zachwycona. Nieprawdaż. Okej, tutaj dostanie lekkiego disa pan Michał Gil, bo jaja sobie z nas zrobił, delikatne, bo powiedziałem, że Bandzie damy trochę czasu, mimo tego, że on nas skrytykował, że czasu nie dostaje. A on powiedział, że niektórzy mogą być niezadowoleni z tego, że tak powiedziałem. To mogą być niezadowoleni, no to jest normalna rzecz, nie każdy będzie szczęśliwy, nie? Zarządzanie ludźmi, czy tam zbieraniną ludzi, może zbieraniną źle powiedziałem, zespołem ludzi, no to nie jest łatwa rzecz i z tym trzeba się pogodzić jak najszybciej, bo nie zawsze każdy będzie zadowolony. Co my tutaj zrobiliśmy? A, zatwierdź wybór. Przejść do meczu. No tam coś takiego głupiego wyskoczyło, więc... Okej, ustawmy sobie nasz zespół na mecz z zespołem z Grecji. W bramce Kastenmeier, tutaj Antow, proszę bardzo, Morgaja, Piątkowski, tak, na początek meczu musi być. Urbański, Olewiński, tak, Urbański, Dachut tutaj. Tutaj oczywiście Benesz, który dostał obietnicę. Na lewą stronę Weishaupcik, na prawą stronę Banda w ogóle jest uprawniony? Nie jest uprawniony, więc tu nie możemy mu dać zagrać. Okej, Gudrham też nie jest uprawniony, więc tutaj na prawą stronę trafi sobie Kasper Urbański, na lewą stronę trafi sobie Oskar Pietuszewski i w ataku zagra sobie Mustafa Hekimoglu. Jeszcze musimy się pozbyć tych zawodników, jakkolwiek to nie brzmi, oczywiście, którzy grać nie mogą. Proszę bardzo. I w takim oto zestawieniu przejdziemy sobie do meczu z Olympiakosem Pireus. Jeszcze chciałem tylko jedną rzecz zobaczyć. Polecenia drużyny, ok. Tak, szukamy stałych fragmentów. Porada. Raport o zespole przeciwnik. Dobra, to już widziałem wszystko. Możemy grać. Tylko chciałbym jeszcze instrukcje dotyczące rywali. Tego nie możemy sobie teraz kliknąć już. Tak, możemy przejść do meczu w takim razie. A więc Legia Warszawa, Olympiakos Pireus. Ostatni mecz 2026 roku w naszym wykonaniu, jeśli chodzi o mecze oczywiście o stawkę, ponieważ będziemy jeszcze grali sparingi pod koniec roku i już wracając do treningów po świętach od razu, więc no tak to wygląda, jak się chce grać w Champions League. Nie ma za dużo odpoczynku. Pierwszy gol jest najbardziej tak. Kim jest Kamil Piątkowski dla swojego zespołu, jaką odgrywa w nim rolę? No jest bardzo mi potrzebny, no to jest kluczowy piłkarz nasz, tym bardziej, że mamy tylko czterech obrońców środkowych w naszej kadrze. Oto zestawienie Olympiakosu, Pireus, które za chwilę Wam przeczytam, ponieważ za szybko to znika, żebym mógł to zrobić w tym momencie. 18 miejsce Legii, 26 Olympiakosu. Nawet w przypadku zwycięstwa Greków oni nas nie wyprzedzą po tym spotkaniu. To sobie kliknęliśmy wcześniej, ale żeby mi to zniknęło, to musimy to zrobić raz jeszcze. No oczywiście Legia na biało, Olympiakos na szaro. Zachęcamy nasz zespół do grania ofensywnie od samego początku. O, już Pietuszewski w polu karnym, popatrzmy, bo to może być błyskawiczne rozpoczęcie tego meczu otwarciem wyniku. Olewiński, Colakis broni, Urbański dobija, mamy 1-0 dla Legii Warszawa. Takie rozpoczęcia lubimy najbardziej. Jeszcze nie zdążyłem Wam nawet przeczytać, kto wybiegł w pierwszym składzie Olympiakosu, a my już prowadzimy 1-0. I naprawdę ustawiamy się w fantastycznej sytuacji na ten moment. Olympiakos, Colakis w bramce, dalej Bruno, lewa obrona, Pirola i Retsos w środku, Costinha na prawej obronie i za moment przejdziemy do reszty składu, ponieważ Benesz już w narożniku boiska. Dośrodkowanie w pole karne, Morgaja 2-0, błyskawicznie rozbijamy Olympiakos Pireus, teraz tylko podtrzymać to, żeby tutaj nie stracić głupio bramki za szybko i nie dać gościom dojść do słowa. Druga bramka w piątej, szóstej minucie w zasadzie spotkania przy ulicy Łazienkowskiej i Legia prowadzi już 2-0 z Olympiakosem Pireus w meczu Ligi Mistrzów. Jak nam odpowiedzą Grecy, czy oni już właśnie zamierzają nas zaatakować? Pirola, Taremi, Costinha, Jazici do Nascimento, Strefezza. No widzimy, że to są świetni piłkarze w składzie zespołu gości. Mouzakitis do Strefezzy. Strefezza będzie dośrodkowanie, Masuras uderzył i na szczęście obok bramki Kastenmajera. 7. minuta, dużo się dzieje przy Łazienkowskiej, trzeba przyznać. Mouzakitis i Nascimento to są defensywni pomocnicy, na bokach Strefezza, Masuras, w ataku Taremi i Jazici. A więc widać, że tutaj ma czym ukąsić Olympiakos, ale na razie w tych rozgrywkach Champions League im za dobrze nie idzie póki co. My byśmy byli na 11. miejscu i mielibyśmy 6 punktów przewagi i 2 mecze do końca, no to można by było powiedzieć, że już mamy pewny awans wtedy do baraży, jeżeli wygramy z Olympiakosem, ale ten mecz wydaje mi się, że będzie jeszcze dla nas zaskakujący. Urbański, prawa strona boiska, Kacper Urbański, Olewiński. Zagranie do Urbańskiego, prostopadła piłka w polu karnym Legia. Urbański, Hekimoglu niestety zatrzymany przez golkipera Olympiakosu. Weishaupt zbiera piłkę. Niemiec lekko przyblokowany przez Strefezzę, ale dalej w pojedynku. Przy piłce była Legia oczywiście, nie w pojedynku, tylko w posiadaniu. To miałem na myśli. Morgaja od rzutu wolnego rozpoczyna. Dahud. Masuras zabiera nam piłkę z lewej strony boiska i teraz akcja gości. Taremi, Masuras świetnie wychodzi w polu karnym. Masuras, zawodnik grający z numerem 7, ale Kastenmajer skutecznie interweniuje w tej sytuacji. Będzie rzut rożny dla Olympiakosu, którego nawet nie zobaczymy. Jeden strzał tylko oddali Grecy na ten moment, więc spokojnie sobie na razie radzimy w tym meczu, co mnie bardzo cieszy, bo to będzie oznaczało, że mamy wtedy awans, tak jak już mówiłem, do fazy pucharowej Champions League, a to będzie na pewno potężny zastrzyk gotówki. Oliwier Olewiński, Dahut, Urbański, podanie przechwycone przez Muzakitisa, Pirola, Taremi. Benesz tym razem przechwytuje po stronie legionistów. Urbański za plecy obrońców, Hekimoglu obok bramki, a spalonego na pewno nie było, więc Mustafa Hekimoglu marnuje doskonałą sytuację do podwyższenia prowadzenia Legii na 3-0. Widzimy, że Colakis ma dosyć dobrą, chciałem powiedzieć, tą bazową ocenę w Olympiakosie i Bruno, reszta poniżej tej bazy już, a u nas pół zespołu świeci na zielono, przy czym Urbański na ten ciemniejszy zielony 8-2, bo ma bramkę oczywiście z pierwszej minuty. Pietuszewski, Benesz, Dachut, Olewiński, Morgaja, już Antow też świecą również, na razie tylko Mustafa Hekimoglu poniżej bazy tej 6-7, z której startujemy. Panowie, jestem zadowolony z liczby oddanych przez Was celnych strzałów. Jedziemy dalej, nic nie będziemy tutaj za bardzo za bardzo świrować. Paweł Wszołek pojawi się tylko na placu gry za Oliwiera Olewińskiego na drugą połowę spotkania, który jest już też przemęczony, ten młody chłopak, bo on gra od deski do deski. Mamy dwóch wahadłowych prawych, oczywiście właśnie Olewińskiego i Wszołka, a Wszołek złapał dosyć długą kontuzję nam w tej rundzie. Hekimoglu z prawej strony może coś wyczaruje, jak nie idzie na dziewiątce. Mustafa Hekimoglu rozpędza się, poradził sobie z tym Bruno, który był jednym z najlepiej ocenianych zawodników Olympiakosu. Benesz obok bramki, Colakis nie musiał interweniować. 50. minuta spotkania. Dalej prowadzimy 2-0. 15-3 w strzałach. No to nie chcę powiedzieć, że to jest deklasacja, ale duża przewaga naszego zespołu. Na razie na za wiele nie pozwalamy piłkarzom Olympiakosu Pireus. Zrobimy sobie dwie zmianki. Za Urbańskiego Faberski i za Ambrosino wejdzie Nsame, bo też chciałbym tych dwóch zawodników nagrodzić za pracę w rundzie jesiennej, więc tutaj w Lidze Mistrzów jak najbardziej swoje minuty jeszcze powinni dostać. Tottenham prowadzi na razie w fazie ligowej, Eintracht, Arsenal, Aston Villa, Liverpool i Real Madryt i chyba jeszcze Newcastle tam łapało się do tych bezpośrednich awansów z miejsc 1-8. Weishaupt, Benesz. Benesz do Pietuszewskiego zagrywał, ale tam Retsos był dobrze ustawiony. Zagrał jednak do Wszołka. Wszołek. Dachut. Paweł Wszołek, Nsame, klepiemy sobie Faberski, świetnie, Wszołek i gol! I gol Pawła Wszołka na 3-0 dla Legii Warszawa. Słucha sędzia przez słuchawkę, ale chyba słucha sobie tam jakiegoś Maty albo innego Rychapei, bo raczej nie waru w tej sytuacji. O, jednak tak, jednak waru słucha, ale pokazuje, że bramka będzie uznana, więc nie było potrzeby nawet tego moim zdaniem sprawdzać, bo wydawało mi się od samego początku, że tutaj raczej nic nam nie przeszkodzi w tym, żeby ta bramka została potwierdzona. Będzie zmiana, oczywiście Kamil Piątkowski, który już ma mało siły. I jeszcze chciałbym tego Marcosa Peñę na boisko wpuścić. Marcos Peña jest na murawie. Marcos Peña już za moment się pojawi. 3-0 prowadzenie, raczej tego nie wypuścimy. Pograli wszyscy ci, co chciałem, żeby pograli. Korzeniowski właśnie pojawił się na boisku za Piątkowskiego, Peña za Dachuda, Masouras tym razem w narożniku pola karnego. Faberski. Może po czwartą bramkę, tym razem z kontry? Nie, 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 niestety nie. Retsos tutaj świetnie ustawiony, przejmuje piłkę. Costinha. Costinha do Masourasa. Masouras taki jeden z najaktywniejszych zawodników gości w tym meczu. Nie było spalonego w tej sytuacji. Lykogiannis. Masouras świetnie ślizgiem przeciął to Benesz, ale spadła piłka pod nogi gości znowu. Nic z tego nie będzie. Około 10 minut gry do końca tego spotkania. No jestem trochę w szoku, szczerze mówiąc, jak nam łatwo idzie w tej Lidze Mistrzów, bo mamy taki zespół no trochę mocniejszy niż rzeczywiście, bym powiedział. A zbieramy 11 punktów w fazie ligowej w 6 meczach, więc wydaje się, że jesteśmy takim zespołem na poziomie właśnie tego Olympiakosu na ten moment, a nawet może trochę lepszym. No wiem, że mieliśmy dobre losowanie i te zespoły nie były super mocne, jak jest teraz Taremi z bramką. Mamy nadzieję honorową dla Olympiakosu.
Mamy nadzieję, że tylko honorowo dla Olympiakosu. Ale kończąc wątek, no to mimo wszystko nie spodziewałbym się tego, że będziemy tak wysoko w ligowej tabeli. Raczej myślałem, że będziemy się tu bić jak lew o miejsce 24, a wygląda na to, że już mamy zapewnione baraże. I zaraz taka informacja powinna do nas spłynąć, dlatego zakończymy sobie tylko ten mecz, sprawdzimy, czy to już jest zapewniony baraż i będziemy się z tego cieszyć. Jestem bardzo zachwycony tym zwycięstwem, moi drodzy. Zobaczmy, czy jest coś takiego. Tak, zespoły wchodzą do baraży, poczekajcie. A, tu nas jeszcze nie ma, bo tu chyba te pierwsze tylko, tak? Zobaczmy sobie tą tabelkę. 5 punktów. No tutaj by się musiał kataklizm jakiś wydarzyć, żebyśmy my nie awansowali, nie? Tak, jesteśmy pierwszym zespołem, który nie ma tych baraży jeszcze zapewnionych, ale to już wydaje mi się, że to nie jest możliwe, żeby nas w ogóle ktokolwiek za te 24 miejsce wypchnął. Także tym oto pięknym akcentem, zobaczcie, 13 miejsce Legia Warszawa wśród takich marek jak Bayern, Napoli, Atletico City, Inter Milan, Barcelona, blisko. Tutaj się znajdujemy na ten moment. Cieszmy się tym, póki to mamy. A ja Wam dziękuję bardzo serdecznie. Za 2 dni kolejny odcinek o godzinie 17. Trzymajcie się, do zoba, hej!